Czy w tym przypadku czat nie zabierze ich zawodów, no bo jeśli ktoś będzie mógł wykupić subskrypcję tam w tej chwili powiedzmy, no nie wiem, 100 zł na miesiąc i może pytać o wszystko, nie tylko o rolnictwo, dlaczego ma korzystać z usługi agronoma? Wiadomo, że człowieka nic nie zastąpi i ciekawe, jak kamery by sobie radziły z jakimś lub zdjęcia z rozpoznawaniem chorób i tak dalej, bez szerszego kontekstu, no ale na pewno jest to już pole do popisu dla sztucznej inteligencji. I myślę, że dobrze wyuczony model już rzeczywiście byłby w stanie dobrze zarządzać gospodarstwem, który no bo bądź co bądź to jest jednak maszyna. I ona nie kieruje się uczuciami, tak jak, no nie wiem, mamy powiedzmy stary traktor, wiemy, że pasowałoby go sprzedać, ale jest nam szkoda. No maszyna po prostu powie, że trzeba go sprzedać i zostawić tak jakby trochę przeszłość w tyle. Wiadomo, że tam kwestie sentymentalne, wspomnienia, no to wiadomo, że ostateczna decyzja i tak należy do nas, więc to nie jest tak, że to ktoś będzie za nas rządził, ale czasami, gdy nie mamy pewności co do decyzji, jaką chcemy podjąć, no to wtedy wiadomo, fajnie jest mieć takiego kogoś niezaangażowanego, od kogo można odbić te pomysły, usłyszeć jakieś kontrargumenty albo w ogóle jakieś pytania doprecyzowujące, które nam też pozwolą otworzyć szerzej oczy. No, jestem ciekaw też waszych spostrzeżeń.